Siemano, ja jestem Ero, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecrafta. Jest jeszcze ze mną mój kuzyn.
Siemanko.
No i będę go uczyć właśnie grać w Minecrafta. Yy, wzięliśmy sobie już tak itemki podstawowe. Znaczy nie podstawowe, tylko zna- oczywiście tam było u Kowala coś było.
No.
No, u Kowala było wszystko. Teraz przekieruję tobie wszystko.
No.
Tak, yy, idź do przodu. Lewo patrz.
Mm.
Tył. Tam masz jagódki, widzisz? Podejdź do nich, ale nie wchodź w nie, bo cię ukują. Rozwal je. No To, to samo z innymi. I zbierz. Każde. A ty mi pozwól, że sprawdzę, czy się nagrywa. Dziękuję za pozwolenie. Tak. Dobra. Wydłub całe tu drzewo te.
Już.
Tylko po tej stronie. Nie wiem, chwilę. No i już koniec, koniec, koniec.
Ostatnie.
Dobra. Widzowie, tak, yy, chciałem jeszcze powiedzieć,
Okej. O, tutaj nie ma już więcej drewna.
że mojego kuzyna no pierwszy raz gra. Teraz na chwilę wezmę. A, tu było już zbożówki. Nie, obrażeń nie dostałem. Ale inaczej nie, zwyczajnie nie skacz z wysoka, okej?
Okej.
Tak, e, znajdę sobie tak, znajdę miejsce fajne na domek, który będzie może w drugim, trzecim odcinku. Tak. Zdaje mi się, że tu będzie ładne miejsce. Co ty na to?
No.
Tutaj takie. Pasi ci?
No.
Tak, F trzy. I F dwa. Robiłem zrzut ekranu. Tak. Yy, trzy nacisk biorę i tak, dobra. Teraz ci przekazuję. E, kliknij.
E.
Weź te cztery drewna.
Kurde, nie tu.
Nakieruj na to, ale nie odklikuj. Na, no nie odklikuj. Prawy przycisk, przytrzymaj. I przejdź przez każde te poczwórne te. Przez każde.
Już.
Nie możesz pusta- puszczać tego. Jeszcze raz.
Dobra.
I to jak tu nakierujesz, to potem całe musisz przejechać kółko. I nie możesz puszczać tego prawego. O! Tak, tak, tak. Tak, tak.
Puścić?
Puść, puść, puść. Teraz z shiftem na ten stół. Taki, tu, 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 taki stół. No, z shiftem. Z shiftem. No.
A przytrzymać go?
Tak, tak, tak. Dobra. To teraz tak. Yy, ci przedzielę. Tak. Weź teraz te drzewo. Te drz- osiem drzewa.
Tak.
No. Teraz lewy przytrzymaj.
To?
I przejedź do góry, no. Tak. Puść, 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 puść. Szybko, szybko. Teraz yy, z shiftem. Kliknij w patyki. Lewym. Dobra. Kliknij E.
Noc jest.
No wrócę ci się tylko ten, do ucha, okej?
Hmm?
Żebyś miał dzień.
Okej. Do łóżka.
Tak.
O, tu jest pierwszy domek.
Wiem, wiem, wiem.
Tu będzie może.
Powinno być.
No.
Tak jest.
Bo tu...
O ja cię. Dobra, słodkich snów!
No.
Pierwszy to jest... Ile masz już tych achievementów? Strasznie dużo. Sprawdzę tylko coś, co tam było. To był normalny ten. Tak. E, sprawdzę tylko, czekaj. E, L K. Sprawdzimy coś zdobyłeś. Do, brawo. Dwa achievementy. Trzy. No to, to już ci gratuluję.
<laughs>
Pa, delfin.
A ja no delfiny. Trzy. Nie, dwa. No dwa. Dwa delfiny są. I żółw jeden był.
Na razie ci do jaskini nie dam. Wiesz, o co chodzi.
No wiem.
Możesz zginąć. Widzowie, pozwólcie, że ustawię spawn pointa mu tu, bo później się zawieruszy gdzieś. Nie zginie zaraz. Tak. Mam jeszcze game rule'a. Tak, dobra. Dobra, teraz ci to oddaję. Wejdź w siódemkę. Kliknij prawy przycisk myszki. O, do, od razu weszłeś, dobra. E, wejdź w patyki.
Czekaj, muszę nakierować.
Na, przejedź na środek tego, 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 na środek. I prawym przyciskiem przejedź w dół.
Tego?
Prawym. Prawym przyciskiem przejedź w dół. No, tak. Tak, puść, puść, puść. Teraz te czternaście daj tam, gdzie było. Te same miejsce.
Tutaj?
Nie w te, albo możesz tu. I lewym. Teraz tak wejdź w T.
Już?
Lewym. I potem przeciągnij prawym. Tak nad.
Nie tak.
Drugim. Oj, dobra, dobra. Tak, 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 tylko to weź. Lewym, tu, lewym tu. No to jedno, tak. Po, odłóż. Gdziekolwiek. No, tu może być. Teraz shiftem na kilof. Uuu, kilof był. Jest kilof. Trudno jest, trudno jest.
No. No na razie.
Hmm, tak. E. Podejdź do ziemi. Tu do ziemi, nie do piasku, tylko do ziemi. Jakieś.
Ziemia, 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 ziemia tutaj.
Tak, wyk-, stój. Wykop tu to klocek.
Postawić?
Wykop. Możesz kilofem. Czekaj, zrobię tylko coś, żeby ci później... F trzy plus H. F trzy plus H. Aha. Dobra, nie chcę się pokazać. Tak. Yy, wykop tu. Nie, tu nie, nie, nie.
Tu?
Tu, przed, no. Tak. Bo teraz, teraz tu wykop.
Tu?
Nie. Tu, gdzie wykopałeś przed chwilą, tylko że o jedną kratkę niżej.
Y, tutaj?
Tak. Teraz wykop tu. Tu, gdzie chciałeś na początku, no. Potem znowu tu, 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 gdzie ma teraz masz celownik. I teraz wykop w dół. Pod siebie non stop. Nie. Pod siebie, to jest pod siebie czy przed?
Pod tu.
Pod, to tu.
Oho.
Tu, tu i tu. I takie tunele. Patrz, wchodzisz tu kropkę, tu na takiej kratkę, kopiesz przed siebie, w dół i na sam dół. Rozumiesz?
No tak.
Takie schodki robię. Tu, w dół i na sam dół. Nie, nie pod siebie, tak, tak. Takie schodki rób.
Dobra.
Czekaj, mogę tylko coś obliczyć, ty kop, a ja coś obliczę.
Dobra. Widzowie, widzicie, tu kopię.
Aż będziesz miał tego czternaście. Jak będziesz miał tego czternaście, to wyjdź. W bruku. To się nazywa bruk. To wykop i to na dół i wyłaź.
Dobra, idź na crafting. Wiesz którym? Brawo. Weź patak, patyki. Tak, kliknij. Zjedź na środek i w dół.
Dobra, poczekaj.
Tam, tak jak przedtem. Tak jak robiłeś kilof. I teraz znowu puść i znowu prawym. Znowu prawym. I w, znowu prawym, z środka i w dół. Bo będziemy teraz robić dwa nowe narzędzie, wiesz.
Tu?
Tam gdzie, tak jak przed chwilą na kilof robiłeś. W te same miejsce dla patyki.
Aha.
Tam na środek daj patyki. Przy, na, na środek.
Tak?
Na środek to jest środek, czy to jest górny środek?
Tu jest.
Tak, prawy przytrzymaj. I zjedź w dół. Tak, brawo. Odłóż. Wejdź w bruk, czyli kamień. czternaście tego masz.
Kamień to jest to?
Tak. Podjedź do góry. Prawym i jak kilof, jak kilof pierwszy robiłeś. Czyli ten, co teraz trzymasz w ręce. Ciekawe, czy pamiętasz? Aj.
Kurde.
Teraz łopata ci wyszła. To jak to puścisz, to łopata ci wyszła, ale nie wiesz. Spróbuj jeszcze raz. Prawym kliknij. Kliknij prawym. Prawym kliknij. Dobra. No weź. Ale nie z shiftem teraz. Nie możesz teraz z shiftem.
Tego to razu.
Weź to, no.
Tego?
Tak, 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 tam gdzie jest dwa. Tam gdzie jest dwa, weź.
A to muszę odłożyć?
Tam gdzie jest... Nie, nie musisz. Kliknij tam gdzie jest... Gdzie... Tak, tu. Kliknij lewym. Potem kliknij jeszcze raz. Prawy. I przejedź górny środek.
Tutaj?
Górny środek.
Tu środek.
Przytrzymaj prawym. I zjedź od górnego środka w lewy górny róg. Jeszcze raz tu kliknij. Tu też kliknij. Teraz tak, dobra. Yy, odłóż. Kamień.
Już.
No, odłóż lewym. Yy, raczej kliknij w lewy kilof, ale lewym.
W ten? W ten.
Tak.
Wziąć?
No nie, mówiłem wziąć, a ty się pytasz. No tak, bierz, pyta, mówiłem ci przedtem.
No.
Nie klikaj z shiftem. Teraz tak. Odłóż, za, zamiast tego, zamiast tego drewnianego.
Tego drewnianego od odłożyć?
No i to połóż, no połóż gdzie chcesz, żeby ci było wygodnie. Zaraz weź bruk.
Wziąć bruk?
Tak. Postaw tu. Tu, tam, tak, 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 tu. I teraz z shiftem weź ten. Odłóż bruk.
Y.
I z shiftem weź yy, siekierę.
Już, bo się zaciął przed chwilą.
Teraz weź bruk.
I zrób takie kółko, ale żeby w środku nie było wypełnione.
Kurde.
Musisz przytrzymać. Weź, weź, no tak, to albo możesz poklikać pojedynczo, no. Takie kółko. No, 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 tak, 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 dobrze robisz, dobrze robisz. I z shiftem weź. Piecyk weź z shiftem. Z shiftem weź piecyk.
Już.
Hmm? Dobra, tak E. Yy, tak, dobra. Weź piecyk, czyli piątka to będzie. I obo, po, połóż sobie najlepiej obok craftinga tu.
Tu?
No. Musisz pod tym, no. Tak. Dobra, dobra, dobra. Yy, teraz idź do swojej kopalni jakby. Tam, gdzie kopałeś. I kop y, dół. Tutaj. To ci nie będzie przeszkadzać?
A to jak mam to cały czas w dół?
Tak. Tylko nie po ciebie. Nigdy nie po ciebie. Zawsze wiesz, jak rób? Patrz, patrz, patrz. Teraz ja wezmę. Kop, kop, kop. I jak widzisz, że żadnej dziury nie ma, to dopiero wchodzisz. Kop, kop, kop. Patrzysz, czy żadnej dziury nie ma? Nie ma dziury. Idziesz. Kop, kop, kop. Nie ma dziury. Idziesz. Kop, kop, kop. Nie ma dziury. Idziesz. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, to już rozumiem.
Że nie kopiesz nigdy pod siebie.
Kop, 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 nie ma dziury. Kop, kop.
Tak, ale nie musisz tego powtarzać, wiesz, o co chodzi.
Dobra.
Oj!
Nie zrobiłem tu.
Musisz cofnąć. No najlep- najlepiej, żebyś cofnął. Mm. Wyżej? Dobra, byłaś.
Nie ma dziury? Kop, kop, kop. Nie ma dziury? Łyś.
Najlepiej, żeby znaleźć... Gdzieś no. A nie, dobra. Kop. Najlepiej było żelazo albo wungiel znaleźć. Węgiel.
Jak to mówisz, węgiel?
Węgiel. A co wolisz, żebym mówił węgiel?
Nie.
Idź, idź, idź. Nie.
Kurde.
Oj. Cofnij się lepiej, no, no, no. Kop, kop, kop. Bo zawsze możesz się w lawę kopnąć. Raczej ko kopać.
A co to?
Lawa to jest takie coś, co cię zabija.
A wiem, no ale wiele wiem.
Jak będziesz widział takie coś świecącego, co pływa, jakby woda co była, to od razu mi daj, ja ci ucieknę, okej?
Okej.
No ci to zrobię. Czyli mam pytanko. Lepiej ci się gra... Czekaj, lepiej ci się gra tak? Tak ci się lepiej gra jak teraz? Czy lepiej ci się będzie tak...
Nie, bo mi to trochę przeszkadza.
Czy lepiej ci się teraz tak będzie grało? Jak tak ci będą wypadać rzeczy?
Bez rzeczy.
Ale tak lepiej? Żeby no, będziesz widział, gdzie rzeczy są. To dlaczego?
Co?
Patrz, na przykład jak będziesz gdzieś daleko, to widzisz, że jest jakaś rzecz.
A tu, tutaj coś, coś.
Wiem, węgiel, ale chcesz takie coś? Będziesz widział, gdzie jest rzecz?
No możemy.
Dobra. Wykop węgiel. Nie schodkami, ale ogólnie cały wykop węgiel.
A ile tego węgielu?
Od razu mogę, mogę, mogę. Bo nie, czekaj, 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 tylko coś sprawdzę.
Ile tego węgielu jest?
To mogę sprawdzać?
No.
Mobów nie będzie, bo na razie...
Lawa.
Wiem, ale diaksów jeszcze nie może być.
Zakrywasz lawę, lawę?
A co chcesz, może się spalić?
Nie. A woda może być już.
Tak, tak, tylko coś idę sprawdzić.
Bo woda nie umiera.
Dobra, tak. No ja mogę na chwilę?
Mhm.
Zrobię ci rzeczy. Jeszcze jedno. To bierzemy, patrz. Widzisz? Mogę sobie tutaj i ci zrobię...
O.
Albo nie, bo tak się zaraz, dobra. Wykop! Cały żelazo, ale pamiętaj, nie kop pod siebie. Nie, nie łapko, bo ci nie wyrzuci. Zawsze musisz kilofem. Policz sobie, patrz, policz sobie. Raz, dwa, trzy i zobacz pod ile jest kilof.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Oj, pudło. No dobra, jest git. Czekaj, wejdź na chwilę w lewy... Czekaj, mogę tylko coś zobaczyć? Zobaczę tylko coś, zobaczę tylko coś. Dobra, okej. Wykop to całe. Nie kop pod siebie, pamiętaj. Tylko najpierw. Dobra, wiesz, wiesz, wiesz. Ała, ja walłem się. Dobra, weź żelazo. Yy, włóż je do piecyka.
Żelazo tu nie ma E.
Na chwilę, bo tam chyba jakieś zostało. A, wiedziałem. I teraz tak, dobra.
Biorę żelazo.
Yy, z shiftem na żelazo i z shiftem na węgiel.
Yy, przytrzymać shift.
Tak. Zawsze jak powiem z shiftem, to zawsze przytrzymaj, ok?
Yy.
I na węgiel. Na węgiel jeszcze przytrzymaj. Z shiftem na węgiel jeszcze.
Pali się, dobra, E kliknij. Idź szukać więcej takich, takiego węgla, raczej yy, żelaza. To nie w tą stronę. Nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Tamtą.
Tak.
Tam.
Tak, w stronę wody idź. Lewo. Tu, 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 no. Tak. Idź.
O, jest.
To. Cześć, synu, co tam jest? Gacek. Gacek jeden. Dobra. Wykop tak.
Tu był też.
Najpierw te żelazo. Jak jest czyste, to wejdź.
Czekaj.
Dobra.
Czyste.
Tutaj jeszcze musisz wykopać. Widzisz? Tu po oku jeszcze jest.
Ma.
Dobra, tak. Idź. Tu. Idź, idź tam jeszcze. Tam, tam, tam. Tu, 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 tu. To wykop.
A jak tu jest?
Dobra. Weź to. Tu masz jeszcze pół oku, no. O, widzisz? Zakryty jest. Co za magia. <laughs> Teraz tu musisz wykopać. No. Tu, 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 na to, na to, na to, na to. Dobra, jest gitara, dobra, jednak wszystko przejdzie. Idź tu, stój w miejscu. Patrz do góry. A nie na maksa w prawo. Nie, ale nie aż tak. Jakby podskos, no. Teraz patrz w prawo. W prawo daj kamerkę po prostu.
Tak.
W prawo daj jeszcze, ale tak przesuwaj. Przesuwaj wolno, ale przesuwaj. Szybciej, szybciej trochę. Dobra, idź po ten węgiel. Bo chciałem zobaczyć, czy nie ma jeszcze gdzieś tego. Yy, żelaza. Wykop węgiel. Całe wszystko, całe, całe wszystko wykop.
Zobacz, ile tego węgla jest. Ile tego jest.
No, węgiel to zawsze, węgiel ma największy ten. Yy, złoże.
Dobra, kopiemy. Tu jest węgiel.
Ile masz już?
Ile tego jest?
jedenaście. Będziesz miał tak z czternaście, to wracaj. Raz bierz, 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 już będziesz miał, będziesz miał. Czekaj, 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 mogę tylko zobaczyć? Kolejna jaskinia.
Kolejna jaskinia.
No, nie.
Odkryłem? Co ja odkrył?
Hopie! Jeśli znajdziemy jeszcze... Nie gadaj.
Co, coś odkryłem?
Właśnie patrzę. Robię swoją taktykę na te, na diaksy. Nie ma tutaj. Tutaj pod lawą nie ma akurat. Szkoda. Mogły być diaksy, chłopie.
Pod lawą mogą być?
No. Pod lawą najczęściej.
Ej, szesnaście mam tego.
O kurde, wyrzuciłem. Czekaj, tylko ci wrócę tam, okej? Zgaduję, że nie pamiętasz już, gdzie byliśmy.